Witam w tym odcinku przerażającym, halloweenowym Fortess City sezon drugi. W poprzednim odcinku była eliminacja, więc dzisiaj zamordujemy Zaptora. Jak, jak to mnie zamordujecie? <laughs> To był tylko żarcik, ale brykaj stąd. <sighs> I tak, jako że niedawno było Halloween, no to zrobimy sobie wyzwanie halloweenowe. Cały odcinek polega na tym, żeby się nie przestraszyć. Będą dwie rundy. Pierwsza runda, będziemy oglądać straszne jumpscary. Druga runda, wejdziemy do domu strachu. Zrozumieliście? Mhm. Dobra, panowie, zasady są proste. Ten, który po prostu się przestraszy, nie może brać udziału w dalszej, w drugiej rundzie, czyli w domu strachu. Czajcie? No. Kto się nie przestraszy do końca tego odcinka, wygrywa cały odcinek i jego drużyna nie idzie na eliminację. Zaczynamy. <laughs> Będzie zabawa. Co się tu wydarzy? Boże. Nienawidzę takich rzeczy. No, no za chwilę coś na niego wyskoczy. Jak nic. Nie no, to było dosyć słabe. Jak? Jakim cudem Kamilot się utrzymał? To było takie gówno, że nie wiem. Co? Nie no, nie. Ja pie... Raz, dwa, trzy. Czy naprawdę został Mysto, Kram, Meltus, Tentro, Kamilot i Slambo? Dobra, to ja już zakończę. Mieliśmy oglądać więcej filmików, ale tak się obsrali, że nie będziemy. Wiem, że ciula widzicie, ale to w końcu odcinek halloweenowy. Zostało was idealnie po trzech. Meltus, Mysto, Kamilot, Slambo, Kram, Tentro. Wchodzicie do tego domu. A może on jest zamknięty?
Zapraszam. To jest czterdzieści razy straszniejsze niż te jumpscary. Ech, się boję tu chodzić. Czemu my musimy mieć to wyzwanie? Światło? Światło? Aaaa! No i zgasło. A oczywiście musiał uciec. Co jest? A! Czemu to miga? Nie, dobra. Ja się przecież nie boję. Yy, a! Znowu. A! Jak to miga? Co się dzieje? Czemu to tak miga? Dobra, to tylko niedziałająca la- latarka. No i super, zostało nas tu czterech. O! W końcu! Jakoś działa. Ech, dobra. Dobra. Ten dom jest serio straszny. Mm, no. Teraz to zauważyłeś? No to masz w mordę. O! No i coś ty zrobił. Tak. Nie zapominasz się? Nie, to chyba ty się zapominasz. Każdemu dajesz w mordę, a sam powinieneś dostać. Ty też chcesz? No, na pewno, na pe... Co to są za dźwięki? Co to są za dźwięki? Aaaa! No i uciekł. Wielki pan. O, światło. Ale takie... Takie, takie sobie. Dobra, zostaliśmy sami. Zmieniłeś się jakoś. Jesteś strasznie dziwny. Byłeś ciamajdą, a teraz jesteś mega super Ohio Sigmą. What the f... Tak bym tego nie nazwał. Mm, przepraszam, poniosło mnie. Dobra. Muszę cię jakoś stąd wykurzyć. Albo ja ciebie. Chyba po moim trupie. <laughs> Dobra, wygrałeś. Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi. A, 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 a.
Co za międrzak! Wygrałem! A więc tak. Wygrała drużyna Kamilota. A wy głosujcie, kto ma odpaść. Czy to ma być Kram, Slambo, Tentro, Sharks, Magnifo, Forks, Jamsy, Glomp czy Splasho. Zagłosujcie w komentarzach, widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!